Cześć, słuchajcie, bardzo ważne nagranie, więc radzę Ci dotrwać w tym filmiku do samego końca, bo pojawił się parę dni temu bardzo silny sygnał, bardzo ważny sygnał i tutaj o nim też w dzisiejszym filmiku chciałem opowiedzieć oraz o tym, co w ogóle wydarzyło się tak na rynku, że takie spadki w dalszym ciągu, no może trochę faktycznie mają miejsce. W tym tutaj małym odbiciu od 26 tysięcy doszliśmy tutaj do 27 600, po czym znowu wczoraj nastąpiły tutaj jakieś spadki, co w ogóle za tym stoi. Też dzisiaj jest tutaj ważne przemówienie Powella o 17, także o tym również tutaj słuchajcie, pamiętajcie, ale od początku tutaj, żeby nie namieszać za bardzo, powiedzmy sobie w ogóle o tym, co się stało, że te spadki wczorajsze w ogóle miały miejsce. A więc było to spowodowane, wczoraj tutaj taki news został wypuszczony, taką niepewnością, tak, wynikającą z rozmów na temat pułapu zadłużenia w USA oraz przez ostatnie regulacje, jakie pojawiły się na rynku kryptowalut. No i niestety właśnie ta nieudana próba była głównym prowodorem tego, dlaczego właśnie te spadki wczoraj miały miejsce. No i też wielu analityków uważa, że jeżeli niepewność oraz aktualne nastroje utrzymają się, to możemy spodziewać się dalszej tendencji spadkowej na rynku kryptowalut. I jednocześnie, co jest dosyć ciekawe, to możemy zaobserwować na rynku też taką dosyć ciekawą tendencję, bo tutaj wykres SP500, który najczęściej właśnie tu jednak już coraz bardziej skorelowany z Bitcoinem jest, zachował się odwrotnie, bo wczoraj zaliczyliśmy wzrost o ponad 2%, co wskazuje na taką utrzymującą się jednak siłę koniec końców gospodarki USA, która pomimo tej trudności w ostatnim czasie tak pokazuje nam, że jednak pozostaje w niej jeszcze wiele zapasu oraz takie powiedzmy szansa na wzrosty i też te dane ekonomiczne, które były publikowane ostatnio, o tutaj to nawet mamy dotyczące zasiłku dla bezrobotnych, były głośne oraz podniosły te optymistyczne nastroje inwestorów. Jeżeli niepewność rynkowa ulegnie dalszemu osłabieniu, no to niebawem tutaj możemy obserwować stopniowe podnoszenie się ceny dolara. Jak sobie już spojrzymy na USDT PLN, to faktycznie wczoraj też również był tutaj duży wzrost dolara względem złotówki, bo tak naprawdę no tutaj było 4,14, potem wczoraj podniosło się do 4,22. To też jako bardziej ciekawostka. No i tak jak mówiłem, dzisiaj słuchajcie, obserwujcie, co stanie się o tej 17, bo będzie przemawiał ten Powell. No i tutaj spodziewamy się na pewno dużej zmienności, jednak obecna sytuacja jest dosyć niejasna, przez co tutaj możemy przypuszczać, tak, że te kluczowe decyzje zostaną podjęte w dalszym, na kolejnym posiedzeniu w czerwcu. Jeżeli jednak pojawi się wzmianka o, nie wiem, na przykład zaprzestaniu podnoszenia stóp, tak, procentowych lub też, nie wiem, tam dalszej walki z inflacją, to tutaj możemy spodziewać się konkretnej reakcji na rynku. I teraz jak tutaj to w ogóle wszystko połączyć z tym, co widzimy na wykresie? Czyli teraz sobie przejdźmy już do tej analizy stricte rynkowej. No więc słuchajcie, tak jak też mówiłem tutaj dzisiaj rano w głosówce na tej grupce, jak tu was jeszcze nie ma, to zapraszam, link macie w opisie, wtedy po prostu jesteście na bieżąco, też nie zawsze umiem zrobić filmik na bazie tam jakiegoś wydarzenia. Tutaj jak też mówiłem w głosówce, jestem w longu tutaj od 26 tysięcy dolarów, dlatego że tutaj jak widzicie na tej średniej kroczącej 100-dniowej na D1 Widzimy, że tutaj na takiej bessie to był nas bardzo silny opór, od którego się tutaj przez parę dobrych miesięcy odbijaliśmy. W końcu go tutaj przebiliśmy w styczniu i teraz przez tutaj w marcu oraz tutaj w maju to jest taka nasza bardzo silny, powiedzmy, wsparcie. I wczoraj nie publikowałem żadnego jakby newsa, też nie zamykałem tego mojego longa z 26, bo tak naprawdę tutaj patrzyłem, czy jednak ta D1, która tutaj, ta wczorajsza, czy się zamkniemy pod nią, czy nad nią. Faktycznie tutaj było od tego momentu znowu kolejne odreagowanie i na razie jesteśmy bezpieczni. I tak naprawdę teraz tylko to, jak ja gram, to wyznacza ten mój trend. I teraz tak, jak tu jest BTC USDT, to jest jeszcze taka kryptowaluta XBT, to jest Bitcoin z BitMEXa, to tam są trochę różne wartości i tak naprawdę, jeżeli chodzi o taki mój wskaźnik bardziej zaufany, czyli strong long, strong short, on jest stosunkowo jakby napisany pod BTC USDT, chociaż no podobne są tutaj te wartości. No i też dlatego go przegapiłem parę dni temu przed spadkach, bo właśnie na tym XBT ten strong short się zapalił. Jak sobie tutaj spojrzymy też na przeszłość, to nie wiem, to był strong long powiedzmy, czyli to są takie momenty, gdzie warto jest albo shortować, albo longować. Tutaj był na praktycznie górce poprzedniej hossy były dwa strong shorty, tak? Na dołku covidowym był strong long, na poprzedniej hossie były strong shorty, no więc faktycznie on tutaj bardziej jest skorelowany z BTC USDT, ale jednak na XBT też się pojawia, no i właśnie pojawił się dosłownie no 10 dni temu, tak, że no faktycznie przegapiłem. Jednakże jeżeli połączymy to, to jest z tym golden levelem, o którym też już mówiłem wielokrotnie, że wiecie, tutaj była ta nasza hossa, bessa, potem jest korekta, taki impuls korekcyjny od tej bessy i potem sobie będziemy szli niżej, jak to miało miejsce podobnie tutaj, także była hossa, bessa, odbicie korekcyjne od tej bessy, aż idealnie tutaj myśmy musnęli tego golden levela i potem były spadki. Też dlatego mówiłem wielokrotnie w głosówkach, w filmach, że tu gdzieś właśnie na tym okolicach 28 do 31 tysięcy ja się wyprzedaję, bo tak naprawdę niemalże musnęliśmy tego golden levela, gdzie właśnie na poprzedniej jakby powiedzmy bessie od niego się odbiliśmy i rozpoczęły się spadki, tak? Bo pamiętajmy o tym, ja też się powtórzę, już to też mówiłem parę razy, że żadna hossa jeszcze według mnie się nie zaczyna, jest w dalszym ciągu rok do halvingu, no i przez co może być po prostu taka sytuacja, jak była tutaj, tak, że już tutaj każdy jest mega podniecony, że okej, robimy ATH, Bitcoin za 100 tysięcy, a tak naprawdę wcale tak być nie musi. Również pamiętajmy, że na W1, na świecach tygodniowych w dalszym ciągu od poziomu maja sprzed roku jesteśmy w trendzie spadkowym, tak, jesteśmy tutaj pod tą średnią, jakby nie patrzeć, co też faktycznie na W1 potwierdza nam, że tutaj jeszcze jakiegoś tam zbytniej szansy na euforię możemy nie mieć. I też jak widzimy znowu na W1 Mamy tutaj trzy pomarańczowe kreseczki, czyli jakby na tych świecach tygodniowych te wieloryby się faktycznie wyprzedają. No i spadamy, tak? Ja tutaj głównie kieruję się świecami miesięcznymi, jak tutaj widzimy, tutaj jeszcze jakieś sprzedaże nam się nie pojawiają, jak to było powiedzmy na tej korekcie wtedy, tak? Także czekam też, co będzie na początku świecy czerwcowej, czy tutaj powiedzmy pojawi się jakaś pierwsza pomarańczowa kreseczka, co by świadczyło o tym, że faktycznie miałem rację, że tutaj praktycznie idealnie doszliśmy do tego poziomu golden levela jak na poprzedniej bessie tutaj. I od tego momentu rozpoczęły się znowu w ciągu trzeciego kwartału, tak, czwartego kwartału spadki. Tak też może być podobnie, no dlatego też się tutaj właśnie wyprzedawałem do USDT, o czym mówiłem Wam wielokrotnie. I to jest, jeżeli chodzi o moje ordery na spot, co jakby nie ma nic do gadania z tym, że teraz sobie tam próbuję jakąś małą częścią portfolio grać longa wedle trendu wzrostowego na świecach D1, tak? No wiecie, na przykład powiedzmy sobie, netto jest ciągle na świecach D1. Może być na przykład trend inny na świecach 4-godzinnych. Na przykład tutaj widzimy, że akurat jesteśmy pod średnią kroczącą studniową, czyli jest trend spadkowy, na świecach 4-godzinnych możemy grać shorta, na D1 ciągle możemy grać longa, także to nie jest powiedziane, że tutaj jakoś to musimy, wiecie, to rozgraniczać, co nie? Jednakże na D1 ciągle tu jesteśmy nad średnią kroczącą, ciągle próbuję sobie tego shorta grać i nie próbuję przewidzieć przyszłości. Wiecie, może być tam, że no okej, nie będę miał racji, nie chcę tutaj gdzieś jakoś wybiegać w przyszłość, być może tej racji nie będę miał, wtedy po prostu zamknę mojego longa. Praktycznie nawet się może uda na zero, tak, bo jak tutaj ta średnia ciągle się podnosi, praktycznie wtedy zamknę go na zero, powiedzmy tam na 26 tysiącach i otworzę sobie shorta i będę grał razem z trendem, no bo jak już też się nauczyłem, to naprawdę jest chyba najlepszy sposób, żeby nie tracić. I teraz chciałem wam pokazać jeszcze jeden wskaźnik, taki ciekawy, bardziej long-termowy, ale on jest fajnie tutaj skorelowany z tym, o czym mówiłem wam przed chwilą. I to będzie faktycznie tutaj na D1. No więc mówiłem wam przed chwilą o tym, że na poprzedniej bessie, tak, była ta bessa, było odreagowanie od bessy i tutaj był ten golden level, od którego się idealnie odbiliśmy. I zauważcie to, że teraz jesteśmy względem takiego wskaźnika, który jakby mówi wam, za ile procent na danym etapie rynku powinniśmy tutaj sobie tego bitcoina skupować, tak? Czyli na przykład tutaj powinniśmy go skupować za 30%, 20, 10, do 40 myśmy nie doszli do takich wartości. A teraz ten taki aktualny stan rynkowy jest bardzo, że tak powiem, neutralny, ani sprzedawać, ani kupować, jest takie po prostu, no, zwykła cena bitcoina, tak? Nie jest ani atrakcyjna, ani nieatrakcyjna, tak samo jak to było tutaj na tej poprzedniej bessie, więc no, biorąc pod uwagę to, że jest to taki powiedzmy ten sam poziom, który był wtedy, kiedy dotknęliśmy tego golden levela i rozpoczęły się spadki, biorąc pod uwagę to, że teraz też prawie, że dotknęliśmy tego golden levela i te spadki też powiedzmy, że się rozpoczęły, bo na XBT faktycznie ten strong short się zapalił, jak to miało miejsce, o tutaj też wtedy widzicie, dotknęliśmy golden levela, był strong short, były spadki kolejne, tam dwa kwartały. No zobaczymy, tak jak wam mówię, jakby ja na spocie się wyprzedawałem w tych okolicach tutaj, Ale teraz jeszcze próbuję na D1 tego longa sobie grać, no bo to wcale nie jest aż takie jeszcze przesądzone, tak? Faktycznie tutaj z tym strong shortem mamy większe szanse, że tutaj coś w końcu może pójść nie tak i te wsparcie zostanie nam wyłamane, aczkolwiek jeszcze zobaczę, w najgorszym wypadku zamknę to na zero i otworzę pozycję przeciwstawną tak, żeby tutaj po prostu być w zgodzie z trendem, który aktualnie jest. I co też ważne jest do powiedzenia, aktualne jest na D1, bo na innych, na przykład na 4-godzinówce już możemy shorty grać. I też kolejna ważna sprawa, bo jest taka stronka, która tutaj pozwala Wam wyświetlać, ile byście tutaj zarobili swoją strategią, na przykład przy 100 trade'ach, przy win rate 60%, przy balansie z początkowym $1000 i powiedzmy na Bybicie z tego setupu mielibyście $1800 na plus. Ale na przykład, nie wiem, powiedzmy na Bitstampie już bylibyście na minus, bo tam są wyższe prowizje, a na Binance bylibyście tylko 600 dolarów na plus zamiast 1800. Także tym tutaj chcę Wam wyjaśnić to, że mimo tak, że we wszystkich giełdach tam są jakieś dużo zer po przecinku w tych prowizjach, to jednak te zera po przecinku i ilość ich, one są bardzo ważne, jeżeli chodzi po prostu o jakieś granie na dźwigni i jeżeli chodzi o ten procent składany przy iluś tam trade'ach. Także ja tutaj z Bybitem dogadałem się, że ode mnie dostajecie dodatkowe dożywotkie, teraz to jestem tylko ja w Polsce i Marek, który takie coś oferuje, żaden inny youtuber obiecuje. Dożywotni cashback dodatkowy 10% z Twoich prowizji z powrotem na Twoje konto. I to jest ważne o tyle, że nie dość, że na Bybicie masz absolutnie najniższe stawki z wszystkich możliwych giełd, to jeszcze u nas masz po prostu ten darmowy cashback i jeszcze więcej oszczędzasz. Co jak tutaj Ci wyjaśniłem, to faktycznie dużo potrafi, dużą różnicę to potrafi dać. A odbierasz go tak, że tutaj dosłownie w pierwszym linku masz link do Bybita, robisz konto i tak naprawdę możesz z tego wszystkiego tutaj korzystać. Masz też tutaj również dostęp na airdropa dla pierwszych 100 osób. Z tego tutaj widzę jeszcze pozostałe miejsca, także już w ogóle jest fajna sprawa. Dodatkowo, jeżeli już masz konto na Bybit, ale jednak chciałbyś się przeze mnie do mnie jakby podpisać, tak, jeżeli nie robiłeś konta u mnie, ale też nie masz u żadnego innego youtubera ani influencera, po prostu masz czyste konto na Bybicie, to jest szansa, że możesz się do mnie przepisać. Wypełnij taki formularz zgłoszeniowy, ja go również załączę w opisie pod tym filmem. Czyli musisz podać swoje ID na Bybicie, swój e-mail i tak naprawdę dajesz prześlij i dzięki temu jakby w Bybicie będą umieli twoje konto przepisać do mnie i też dzięki temu zaaplikować Ci te wszystkie bonusy, cashbacki i tak dalej. I też otrzymasz wtedy darmowego VIP-a na naszym serwerze na Discordzie, gdzie mamy mnóstwo płatnych normalnie narzędzi, które Tobie udostępniamy za darmo. Hyblock $100 na miesiąc, Kingfisher $60 na miesiąc, Glassnode Tier 3 9600 dolarów rocznie. Także to wszystko Wam tutaj udostępniamy za darmo na Discordzie. No i nawet z takiego po prostu samolubnego punktu widzenia po prostu opłaca Wam się tutaj przepisać. Jak już macie konto, tak jak mówiłem, to możecie się po mnie przepisać. Link do tego formularza dam Wam również pod tym filmem w opisie. A słuchajcie, idąc dalej krokiem dalszych regulacji, no to rynek kryptowalut wciąż oczekuje na jasność w sprawie tutaj regulacji odnośnie kryptowaluty. Taki znowu znalazłem artykuł z przedwczoraj i przez co właśnie ta cena bitcoina do tej pory wciąż nie rozpoczęła wzrostu, tej sobie na tej linii trendu tak ciągle jakby przytulamy ją, nie chcemy tam większych wzrostów mieć. I te informacje odnośnie tych możliwych zmian, tak, regulacji prawnych w tym zakresie nie napawają nas jednak optymizmem, no ponieważ ten rząd Stanów dąży do większej kontroli nad tym sektorem. Co więcej, 17 maja w Wielkiej Brytanii rząd też opowiedział się za uregulowaniem rynku kryptowalut jako hazardu, powołując się na takie same ryzyko jak w wypadku gier losowych, tak. No i tutaj mamy takie dane z Glassnode'a i na tym wykresie możemy zauważyć stosunek put and call ratio znajduje się poniżej jednego punktu. I teraz to oznacza po prostu to, że jednak na dzień dzisiejszy mamy tutaj przewagę po stronie sprzedającej, bo jesteśmy pod tą jedynką. Dlatego również zachęcam was do tego, żeby sobie tą linię tutaj trendu, to jest 100-dniowa średnia krocząca, odpalić na jednodniówce i ten tutaj trend obserwować, bo no, ja nie obiecuję, że go tym razem nie przełamiemy. Tutaj złożyło się parę takich rzeczy do kupy, że tak naprawdę no, sam tutaj po prostu to obserwuję i stop lossa mam tutaj powiedzmy gdzieś na poziomie tego swojego wejścia na 26 tysiącach. I też ta zbyt duża pewność na rynku znajduje swoje takie odzwierciedlenie w otwartych pozycjach, gdzie możemy zauważyć tak tendencję do zleceń na poziomie ponad 28 tysięcy ze strony byków, które powiedzmy tam zbyt optymistycznie odebrały wczorajsze podjęcie próby na 27 500, gdzie tam jest powiedzmy jakiś tam resistance. Jeżeli spojrzymy sobie na mapę likwidacji, czyli tam, gdzie jakby rynek powinien pójść według market makerów, bo wtedy najwięcej osób by straciło, to parę dni temu mieliśmy fajną sytuację, bo tutaj właśnie na tych spadku do tych 26 tysięcy idealnie wykosiliśmy dużą liczbę graczy. Tutaj te żółte pole widzicie, to było 5 miliardów dolarów. I teraz, jeżeli chodzi o wykres siedmiodniowy, faktycznie no jest tutaj ta likwidacja na 27 800. Tylko to jest, wiecie, tak krótkoterminowo, tak? Bo im dalej w las, powiedzmy, chodźmy na 3 miesiące, tym tutaj ta skala tego, powiedzmy, zjawiska się zmienia. Bo im dalej w las, tym widzimy zdecydowaną, ale to zdecydowaną tutaj ilość likwidacji jednak poniżej wykresu, powiedzmy na 25 400 oraz dalej na 22 400 również i tu już są likwidacje o wiele większe, bo na przykład 60 miliardów dolarów. Idąc dalej, perspektywa jednoroczna jest jeszcze gorsza, jeszcze bardziej nie po naszej stronie, bo najwięcej likwidacji, i o tym też mi się nie chce wierzyć, Jest na poziomie 15 tysięcy dolarów, 200 miliardów dolarów tutaj zostałoby zlikwidowanych. Także obserwujcie, nie napawajcie się, słuchajcie, optymizmem. Ja też nie wiem, co się stanie. Gram po prostu z trendem według tego wykresu na D1, ale chodzi mi o to, żebyście się tutaj nie napawali optymizmem, że jesteśmy w jakiejś hossie, bo wskaźniki on-chain, te moje też wskaźniki, one tutaj jeszcze, no po prostu uważajcie. Także tak tutaj bym zakończył ten odcinek. Mam nadzieję, że tutaj coś wam rozkralowałem. Mówię wam, tego na levele sobie ustawcie, tą średnią kroczącą, jakby to wam naprawdę sporo, myślę, pomoże. No oraz, tak, jak chcecie faktycznie tutaj mniej tych prowizji tracić, bo jak się traduje, to naprawdę tam te zera po przecinku w tych prowizjach mają znaczenie. Też kiedyś myślałem, że to jest tam, no to co na Binance płacę tam powiedzmy minimalnie drożej, ale przy 100 trade'ach to już naprawdę tutaj robi różnicę. No i możecie co? Mieć faktycznie ten cashback tylko u mnie i Marka w całej Polsce, za granicą chyba też to jest coś naprawdę nowego, bo ja po prostu jak to było, że ja ze swoich prowizji zrezygnowałem, mam mniejsze na rzecz tego, żeby mojemu community je oddać. Tak to działa. Plus jak coś, to możecie też te konto przepisać, również będzie link w opisie oraz w przypiętym komentarzu. To wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i słuchajcie, do następnego odcinku. Cześć!